No moim zdaniem nawet lepsze od Hugo, ale to z... bo nie lubię Prosecco po prostu, a piwo lubię.
Co powiesz o koktajlach piwnych?
Znaczy, jestem zdania, że w naszym małym lubelskim półświatku gastronomiczno-barowym, alkoholowym, nasz lokal słynie głównie z dwóch rzeczy. Jedną z nich są mordercze szoty na spirytusie, a drugą są koktajle piwne po prostu. Czyli w większości połączenie różnych koktajli z piwem.
Mhm. Jaki jest bestseller, najczęściej wybierany koktajl?
Jak w Harrym Potterze był Voldemort i mówili o nim, że ten, którego imienia nie wolno wymawiać, to u nas jest ruchawica, którą się klienci strasznie boją zamówić, mówiąc wprost, co chcą. Duża szklanka, procedura prawie taka sama, limonki. W zasadzie to jest Hugo Spritz po prostu z piwem. Trochę mięty. Jak koktajl to musi być oczywiście lód, syrop czarny bez, około dwudziestu trzydziestu, Prosecco, o tak mniej więcej do jednej czwartej i zalewamy browarkiem. Mała ozdoba i dwie słomeczki. Voila.
Nie trzeba rozmieszać?
Nie, bo jak piwo wpada, to od razu podnosi, wzburza jakby to.